H P Partner Excellence Channel Award, coroczna gala firmy H P, wyjątkowe wydarzenie, na którą czekają wszyscy partnerzy. Wydarzenie, podczas którego nagradzamy partnerów za wyjątkowe wyniki sprzedażowe, które osiągnęli w minionym roku fiskalnym. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim wyróżnionym partnerom oraz wszystkim laureatom za świetną pracę, jaką wykonali w zeszłym roku i za wysiłek, jaki włożyli w sprzedaż produktów marki H P. Chciałem również bardzo serdecznie podziękować mojemu zespołowi H P za ten miniony rok, za wysiłek, za pracę, za dedykację, za pasję, za motywację, jaką włożyli w sprzedaż produktów marki H P i za to, żeby nasz kanał partnerski się rozwijał, a H P było marką pierwszego wyboru dla wszystkich partnerów. Kanał partnerski jest dla firmy H P niezmiernie ważny. Ponad dziewięćdziesiąt procent biznesu, jaki robimy, robimy przez nasz kanał partnerski. Inni vendorzy pracują z kanałem partnerskim, odchodzą do niego, wracają. My jesteśmy cały czas naszymi partnerami. Każdy produkt, który wprowadzamy na rynek, wprowadzamy z myślą o naszych partnerach, w sposobie, w jakim będą ten produkt sprzedawali. Chcemy, aby nasi partnerzy odnieśli sukces, bowiem sukces firmy H P jest mierzony sukcesem naszych partnerów. Tematem przewodnim dzisiejszej gali była sztuczna inteligencja. Głęboko wierzymy, że sztuczna inteligencja to rewolucja na miarę internetu. Jako firma H P chcemy być liderem we wprowadzaniu rozwiązań opartych o sztuczną inteligencję na polski rynek. W tym celu wprowadzamy na polski rynek największe portfolio produktowe produktów z procesorami wspierającymi A I. Gorąco zachęcam wszystkich partnerów do wzięcia udziału w szkoleniach, jakie dla Was przygotowaliśmy, Artificial Intelligence Masterclasses. Zależy nam na tym, aby nasi partnerzy posiedli wiedzę, która pozwoli na edukację ich klientów, a w konsekwencji przełoży się na dobre wyniki biznesowe. Jeszcze raz z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim przybyłym, wszystkim partnerom, którzy byli tu dzisiaj z nami, w szczególności laureatom dzisiejszych nagród. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia za rok.